Dzień dobry, ja jestem Mateusz i prowadzę Szkołę Rysunku Edukreska i Malarstwa. I teraz na wakacje znów odpalamy takie turnusy pięciodniowe po 4-5 tygodni w danym mieście, w Gdyni, w Gdańsku, w Wejherowie i nawet w Bydgoszczy swoją drogą. W każdym razie zajęcia są pięciodniowe, po 2 godziny dziennie i można zapisać 10 do 15-latków, w sumie do 14-latków. Od 10 do 12 na rysunek, albo od 12 do 14 na malarstwo, albo na jedno i na drugie. Detale wysyłamy w mailu po zapisie. Sam zapis nie jest zobowiązujący, my tam detale wysyłamy mailowo i potem za potwierdzeniem, tak jakby z jednej i z drugiej strony, rezerwujemy w tym momencie miejsce i można się zapisać na wakacyjne kursy. Na zajęciach wszystko dajemy od siebie, także wszystko jest w pracowni. Farby, ołówki, jedynie pędzelki trzeba mieć swoje, kartki, wszystko tak jakby będzie na miejscu. To jest 5 dni podstaw z rysunku i z malarstwa, tak żeby wpoić trochę podstaw z poprawnego rysowania i malowania, ale też żeby nie znudzić dzieciaków, nie? Bo takie by łatwo zabić martwą naturą i takimi konstrukcyjnymi rzeczami. Dlatego to będzie takie wymieszane z czymś takim prostszym i bardziej przyjemnym, ale też z podstawami, żeby to jednak było dla wszystkich jakieś tam edukacyjne. Dodatkowo jeszcze będzie można zapisać się na 5 dni dla liceum na rysunek, ale on to będą w późniejszych godzinach i to też będzie w mailu napisane. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może śmiało do mnie zadzwonić, do mnie, do Mateusza albo do Darii. Wszystko wytłumaczymy, pomożemy, zapiszemy, bo ogółem stawiamy na kontakt taki bezpośredni, także fajnie jest zadzwonić i potem wypełnić formularz, żebyśmy się dogadali, na jaki dzień zapisać. Jeżeli ktoś przyjdzie z jakimś znajomym jeszcze za poleceniem, to w tym momencie ma się jeszcze dodatkowy rabat na te kursy wakacyjne. I zapraszam od 10 roku życia do 14, bo cała reszta starsza już jest liceum i oni wpadają na inne zajęcia, te wieczorne. Także zapraszam i do zobaczenia. Cześć!